Witam Was serdecznie z tej strony Wartownik. Jestem właśnie w dość nietypowym miejscu. Nagrywam niosąc aparat w ręku na statywie. Teraz śledzi mi twarz, widzę. To jest dobrze. Na sztucznej inteligencji działam, więc jest ok. Jestem na dość nietypowym miejscu dla mnie, bo akurat byłem przy okazji w mieście, więc mówię, nagram vloga krótkiego. Wziąłem z sobą cały sprzęt. Ostatnio zauważyłem, że dość często to robię, że przy okazji biorę cały sprzęt z sobą. Ale chyba dobrze, nie? Tak mi się wydaje. Powiem Wam tak, no gimbal by się przydał, ale stabilizacja działa w miarę dobrze, mi się wydaje. Niosę aparat, mówię, na statywie. Ludzie pewnie się patrzą i się dziwią, jak to wygląda dziwnie, nie? Jakiś gościu zapierdziela z aparatem. Z tyłu słońce daje po plecach. Jest dość ciepło. <clears throat> Dzisiaj mamy piękny dzień. Nie wiem, kiedy coś z tego pelerynka zmontuję, bo dość późne materiały dostarczam. Teraz wleci kilka shortów zaległych, które miałem porobione już wcześniej. A jesteśmy na placu, widzę pomnik Adama Mickiewicza i tu sobie staniemy przy nim. Niech będzie mi widać. Opowiem Wam o kilku ciekawostkach. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Opowiem o dalszych planach odnośnie tego, co chcę robić. A planów jest wiele, tylko problem z wykonaniem, jak zawsze. Będzie dość ciężki temat z ustawieniem, więc będzie mi słońce dawać. Jak widzicie, pomnik jest, Adasia jest. To nie jest nasz skoczek, żeby nie mylić. Czołem, witam Was serdecznie. Wartownik jeszcze raz z tej strony. Jestem właśnie w Szczecinie, przy pomniku Adama Mickiewicza. Z drugiej strony są wały Chrobrego, na które pójdziemy zaraz. Pokażę Wam też wały Chrobrego. Miasto jest dość ciekawym miastem. Akurat dzisiaj mamy weekend, jest sobota. Jest fajnie, bo jest pusto. Nikogo nie ma. Mogę sobie spokojnie pochodzić, coś popowiadać. Idziemy sobie dalej teraz właśnie na te wały Chrobrego. I tam gdzieś sobie postaram się usiąść. Albo może nie, nie na wałach. Usiądziemy w następnym miejscu. Nie będę Wam mówił na razie gdzie. Zobaczycie w późniejszej części filmu, gdzie wylądowałem i tam Wam opowiem dokładnie o moich planach na przyszłość. Idziemy sobie zobaczyć wały Chrobrego. A widok jest taki. Robi wrażenie. A teraz idziemy i sprawdźmy, czy oddaje. To chyba się żeni jakiś motocyklista, bo... Czego dajesz po zaworach? Ty? Ja pamiętam kiedyś, powiem Wam taką ciekawostkę, jak już idziemy. Miałem Rometa Ogara 205, nie 200, przepraszam, 200. Silnikiem Jawki czeskiej. Miałem dziś przebicie na cewce dla tych kumatych i jak jechałem, <laughs>
Jechałem na rowerze i go spotkałem i potem jeszcze pojechałem do Biedronki na lody i po drodze do domu wtedy jeszcze, już do domu.
to po prostu był jeden problem. Ta cewka zakłócała falę telewizji naziemnej. Przejeżdżałem obok domu, ktoś sobie coś w telewizji oglądał i nagle Zero. Nic. Potem trzaski, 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 znowu telewizja. I pamiętam, że u mnie na wiosce mieszkali żołnierze w jednym z bloków i kurde, <laughs> rzucali we mnie kamieniami. Jak przejeżdżałem obok ich bloku, to od razu, kurde, ty gówniarzu i wiesz, kamień, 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 nie?
Daj kamienia!
Na szczęście nie trafili nigdy, choć wielu osobom mogłoby się wydawać, że trafili, bo z racji tego, co ja gadam, za głupoty. Więc, no cóż, no nie trafili na szczęście, nie, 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 nie dostałem kamieniem. Ale trauma pozostała. Tak więc pamiętajcie, dbajcie o cewki w swoich komarkach. Widzicie, z aparatem zapierdzielam. Ludzi jest już w miarę sporo na wałach. Schodzimy na sam dół. Iść tak w ręku z aparatem to troszkę dziwnie wygląda, no ale cóż. Z statywem. Lepszy jak gimbal. Woda się leje, fontanny chodzą. Zaraz się przyjdziemy i przebitki nagramy z drona.
I know why they hating on me, so I switch spots. Never running out of fuel, so fuck a pit stop. I've been ballin' since a youngin', so I take shots. She just wanna fuck me 'cause she know I get guap. I hit the jackpot, and you a mascot. I want big rocks on my wristwatch. I know why they hating on me, so I switch plots. Never running out of fuel, so fuck a pit stop. Hold the wrist, I had to get the bag. Ice on my wrist.
Witam Was serdecznie w drugim miejscu. Jesteśmy przy fontannie na Wałach Chrobrego. Pewnie będzie szumieć dość mocno, bo jest też wiaterek spory. Ktoś się zlał. Nie no, piękne, piękne, piękne widoki. Polecam każdemu, jak będzie to w Szczecinie, przyjść na Wały Chrobrego, zrobić sobie zwyczajnie to jakieś zdjęcia, ujęcia. Tutaj dość często są te sesje fotograficzne, ślubne. Ja widziałem już nieraz, jak tutaj ktoś robi sobie zdjęcia. No, jest dość specyficzne miejsce, bardzo fajne. U góry jest Muzeum Narodowe, które można zwiedzić. Każdemu polecam serdecznie, jak ktoś będzie w Szczecinie. Vis-a-vis mnie jest Odra. Tam dalej stocznia remontowa. Po drugiej stronie jest miejsce spotkań, ten park rozrywki teraz. Więc no, tylko, tylko przychodzić. A my lecimy do ostatniego miejsca, w którym Wam powiem więcej odnośnie moich planów na przyszłość. Jak na razie zobaczymy. Więc widzimy się za chwilę.
And I ain't stopping, no, I ain't stopping, homie, regardless, uh-huh. And I ain't stopping, no, I ain't stopping, I'm just getting started, let's go. My skin is pale, but I'm a black sheep. Riding through the city, Satan in the backseat. Hey yo, that's me, I run it like a track meet, a rap fiend. I set the bar high like an athlete. Step in the booth and Zach gon' drop that 808. Cause the vibe is dope and the beat is cracking, now it's getting laced.
Jak to weekend pod KFC kolejka straszna.
You ain't gonna box me in like David Blaine. We get it poppin', homie, day and night. Got the party jumping, about to break the ice. Stay up on my
Taka ciekawostka, to jest prawdziwy napęd na dwa konie mechaniczne. <laughs> Konie żywe. Ciekawe, czy ich puszczą. Dobra, jedź ta, jedź ta, jedź ta. Patataj, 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 patataj. Już tramwajów nie ma. Chociaż tyle, nie? Napęd na... ale kierunkowskazy, panie. A koń ma co w zębach? Proszę bardzo. Można, można. Jestem nad Szmaragdowym Jeziorem. Co najlepsze jest zakaz kąpieli. Ale znak został wyrwany i ludzie się kąpią, mają to w dupie. To jest właśnie to polskie realia niestety. Chciałem nagrać jakieś ujęcia z plaży, wystartować, ale niestety plaża jest zajęta, bo się kąpią. Więc idziemy dalej. Szukamy miejsca, gdzie będzie mniej zieleni. Czyli będę musiał chyba dookoła to obejść. Co jest nie lada wyzwaniem, bo jednak tam z góry nie za bardzo jest jak wystartować. To się wszystko okaże. To bym też wystartował teoretycznie, ale już nie wyląduję. Przy moich umiejętnościach pójdę w krzaki. Idziemy dalej. Naokoło. Postaram się nagrać przebitki. Zobaczymy, co z tego będzie.
Powiem wam tak. Upał jest jak cholera. Nagrywam z samochodu, więc warunki są spartańskie. Zacznijmy od początku. Nagrywałem przebitki z drona. Tak sobie wyjadę sportowym samochodem. Dobra, jedziemy. Nagrywałem przebitki dronem Szmaragdowego Jeziora. Był problem z wystartowaniem, bo nie było nigdzie miejsca. To wystartowałem, poleciałem, nagrałem kawałek przebitek, ale tak komary gryzły, jestem taki cały pogryziony, chociaż używałem środka, który jest niby zajebisty, czyli ofa. Nie pomógł mi wcale. <clears throat> No i o co chodzi? I dobra, chciałem już wracać, wylądować. Leciałem do siebie, wylądowałem na ziemię, siadłem. Nie wiem, w jakiś dziwny sposób odbił się od ziemi i się do góry nogami dron obrócił. Leżał na śmigłach i kręcił się trochę na ziemi. Nie wiem, czy wszystko działa. Zaraz zobaczymy to. Po prostu na wolnej przestrzeni, jak wyjedziemy z Szczecina, pojedziemy już do mnie na miasto, to gdzieś sobie stanę. Zwyczajnie nim polecę i zobaczę, jak to będzie działać. Jak na razie chwila początkowo mogę powiedzieć, że chyba raczej średnio to widzę. Śmigła są bardzo mocno poobdzierane. Na szczęście mam drugie zamienniki, które Rafał kiedyś kupił, bo mówił, że na tych zamiennikach trochę źle chodził ten dron. Zobaczymy, założymy te zamienniki, spróbuję wystartować i zobaczymy, jak to będzie się zachowywać ten dron w powietrzu. Ale już wiem, że na pewno śmigła będę musiał kupić nowe, bo te są mega zdarte. Ciężko to widzę. Bardzo ciężko to widzę. Pogoda jest dzisiaj straszna, moim zdaniem. Nie daje spokoju, słońce świeci, 29 stopni. W samochodzie nie otwieram okna, bo jak otworzę okno, to nie będzie już w ogóle nic słyszeć. Słychać nie będzie nic w ogóle, bo będzie tylko słychać cały czas te właśnie powietrze. Jest gorąco, ze mnie się leje. Nagrałem trochę odcinka, kawałek fajnego odcinka, mam nadzieję, że wam się spodoba. Trochę przybitek z drona będzie jednak, z Szczecina. Tyle, co mogę powiedzieć. Jadę do domu, ogarniam się, kąpię, odpalam streama. Chyba w tym streamowaniu chyba lepiej idzie. Nie mam z tym problemu. A odnośnie planów, które mam na później, które chciałem wam przekazać, no to tak, na razie działka, którą macie odcinek jeden z koszenia, jest wstrzymane to wszystko. Z powodu pogody jest za gorąco, a tam robić na tej działce, no jest dość ciężko, więc poczekam, trochę się ochłodzi. Gdzieś chyba najprawdopodobniej tak mocno z nią ruszę jesienią, kiedy będzie chłodniej. Wtedy zaczniemy już ją tak na poważnie całą tam sprzątać, ogarniać. Będziemy tam porządki na niej robić. Potem biorę się za... O, nie włączyłem dźwięku w iPhone'ie, czekajcie. O.
Wyłączony. Tryb cichy włączony, dobra. A potem będziemy się brać za mieszkanie. Będziemy remontować mieszkanie. Będą odcinki z serii remontów. Kogoś, kto się tym nie zna, bo ja się nie znam na remontach w ogóle. Spróbuję tyle, ile będę mógł. W sytuacjach takich, których nie będę potrafił, a są takie sytuacje, na przykład, żeby obsadzić drzwi, a to już mi kolega obiecał, że mi pomoże. Jakieś tam resztę drobnych prac to moich znajomych pościągam. Z tego nie będzie odcinków po prostu, bo no nie każdy chce być nagrywany, wiecie o co chodzi, bo tak to działa. Ja tam się z tym nie przejmuję, akurat nie chowam, nagrywam do swojego ryja, ale to mniejsza o szczegóły. Dobra, to będzie to. Zaraz jeszcze jak uda się, to dogram już na końcówkę finalnie, bo to mówię, plany z tym mieszkaniem, z tą działką. A zaraz jak się uda, to dogram finalnie jeszcze, czy dron poleciał, bo mam nadzieję, że nagrało się. Jak się nagrało te niefortunne lądowanie dronem, to pelerynka, możesz to bardzo fajnie dorzucić. No ja spróbuję zaraz go wystartować. Tam baterię jeszcze miałem na parę procent. Zobaczymy, mam nadzieję, że wszystko jest z nim ok, bo szkoda mi było, bo jednak te ujęcia z drona bardzo tak, że tak powiem, powodowały ten taki, w moim odczuciu oczywiście, przyjemny obraz tego, bo można było więcej wam pokazać od góry i w ogóle, bo wiadomo, że widok z góry czasem jest o wiele inny, jest wyjątkowy, nie taki sam jak z dołu. Niektóre miejsca fajnie zobaczyć z góry i udało mi się kilka fajnych przybitek nagrać. Zobaczymy. Zaraz palę drona, tylko wyjadę ze Szczecina w kierunku Goleniowa, sobie pojadę tam przez park przemysłowy. Tam jest dużo wolnej przestrzeni, tam są tereny, takie place wolne jeszcze nie wykupione. Tam sobie postawię samochód, odpalę drona i zobaczymy, czy to poleci. No trzymajmy kciuki, żeby wszystko było ok, żeby tam silniki nie dostały w dupę, albo żeby on nie latał na prawo i lewo, czyli żeby go nie kosiło gdzieś, nie? Wtedy tylko sobie kupię śmigła nowe, albo te zamienniki, co ma Rafał, co tam kupił, przetestuję, jak to działa. No może aż tak źle na nich nie będzie, no mam taką nadzieję, że nie. Bo na tych oryginalnych, co były, to raczej już wątpię, że polecę. Nawet się trochę boję, no niby są, patrzyłem, nie są popękane, są twarde, są poobdzierane, no ale wiecie, o co chodzi, nie? No szkoda by było polecieć do góry w trakcie lotu, żeby coś się stało ze śmigłami, bo jednak to są ruch obrotowy, wchodzą wibracje i żeby to coś się... No nie, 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 wolałbym nie. Ale kurde, podniosłem go do góry po tym uderzeniu w ziemię i trzymałem go, myślałem, że zgaśnie, nie? Nie chciał zgasnąć. Od spodu nacisnąłem na guzik wyłącznika, nie? Ja wiem, że ma w płotach taki czujnik, że jak ktoś go złapie za dół, to on powinien gasnąć. No nie chciał zgasnąć. Przeważnie jak ląduję, to jeszcze tylko chwilę dociskam do ziemi i on sam gaśnie. A tutaj w tym przypadku, no...
Powinien wyczuć opór na śmigle, kurde, nie wiem jak to działa. Może nowe mają to, że jak się wywali, to czuje opór na śmigle i się z automatu wyłącza, żeby nie robić problemów. No te silniki akurat, ten dron nie ma tego chyba. Zobaczymy. A więc do zobaczenia za chwilkę, sprawdzamy dalej. I tyle. Dobra, jesteśmy na miejscu. Przekręciłem śmigła wszystkie do drona. Zaraz zobaczymy, no. Śmigła są te same. Śmigło jest to samo zniszczone, co było wcześniej, co się na niej dron wypierdzielił. Odpalimy go. No i co? No i zobaczymy, przekonamy się. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie ok. Kurwa, no szkoda mi drona strasznie, wiecie? O dziwo, udało się, dron lata, czyli tylko śmigła do wymiany, reszta jest ok. No, pewnie też przez te śmigło ma takie wibracje dziwne i buczy. Zobaczymy, jak kupimy nowe śmigła, ale nie, wydaje się wszystko w porządku. Ja dokręcałem silniczki, sprawdzałem tak ręcznie, czy są na nich luzy. Nie, to tylko kwestia śmigieł jest. Te naklejki, które kupiłem kiedyś na Ali, zakleiłem na nie, co połowa z nich podchodziła, to te, które zostały, się przydały na tyle, że na siebie wzięły wszelkie zarysowania, czyli dron jest nieruszony. Jest czysty krystalicznie. No i dobrze, no i co? Kończymy na dzisiaj. Ja zabieram sprzęt do domu, ładuję drona, ładuję pilota, szukam śmigieł, zamawiam śmigła i będziemy działać dalej. Czołem!